Siemano widzowie, z tej strony M C zero zero siedem. Witam was w dzisiejszym odcinku. Eee, Paweł, minęło noc, Paweł przesiedział na komisariacie. Widzieliście ostatni odcinek, co się wydarzyło. Jest tu widzowie prawnik w koszuli i ten. No, dzięki prawnik, że mnie wykupiłeś. Przepraszam za to, co się stało.
Słuchaj, jesteś, jest, na cała federacja jest na ciebie wkurzona. Szef U F C jest tak na ciebie wkurzony. O, jeszcze jedna taka akcja, to zobaczysz, to jeszcze nie będzie w tej federacji, rozumiesz?
No dobra, spokojnie, no głupi. A, wyścig, no. Przepraszam.
Ostatni taki numer, rozumiesz to?
No dobra, dobra, spokojnie.
Nie mogę wytrzymać od ciebie już.
Dobra, dzięki prawnik, ale już takiej sytuacji n- nie będzie. Obiecuję.
Mam nadzieję.
Przysięgam.
Dobra, dobra.
Dobra, to ten.
Trzymam cię za słowo.
Na spokojnie.
Dobra, Paweł, ja muszę lecieć.
Dobra.
No, siema.
Nie ma. Kurde, widzowie, lipa. Lipa, widzowie, strasznie. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję. Nie mogłem ogarnąć tego ekwipunku. Widzowie, mamy taser, bo dostaliśmy pozwolenie. Jak już w poprzednim odcinku mówiłem. czterdzieści siedem koła, jak tam y, było pieniędzmi tr- ten, tam troszeczkę jeszcze przelew mi przyszedł od ostatniego odcinka, tam federacja mi dała. Będziemy, widzowie, po, powoli zmierzać do domu, żeby się po prostu wykąpać i tak dalej, się przebrać. No, federacja wykupiła Pawła. Po prostu, no lipa, lipa, lipa się wydarzyła. Kurde, nie wiem, co w Pawła stąpiło, że po prostu on postanowił ten. No i Audi mamy do roboty, widzowie, to jest nasz drugi samochód, bo Paweł sobie kupił za własną pieniądze Audi. Ona tam kosztowała piętnaście tysięcy chyba. Prowadzona i kręcona jakaś. Kurka. O kurde. Szef jeszcze do mnie dzwoni. Wczoraj w robocie nie... Halo?
No, halo, wytłumaczysz mi, dlaczego ci nie ma w pracy od dwóch dni?
Yy, jak od dwóch dni? Wczoraj byłem z rana, tylko... No policja mnie zatrzymała.
Aha, no dobra. A kiedy będziesz?
Dzisiaj będę, tylko się jadę wykąpać, jutro z rana o szóstej będę.
No dobra, to, to w ogóle przyjedź na inny te, wa, wa, warsztat.
Na jaki warsztat?
Obok Mirror Parku. Wyślę ci pineskę.
Dobra, okej.
No dobra, do zobaczenia.
O, widzowie. Zmiana. Dobra, jedziemy sobie do domu. Dobra, widzowie, jest następny dzień. Paweł sobie tu przyszedł na zakupy. Nie wiem, jedziemy zobaczyć. No, szef mi pineskę wysłał. Następny dzień. Paweł w ogóle zapomniał się przebrać. Ale dobra, to tam w samochodzie mamy ciuchy. Dobra, gdzie to jest? Jest. Dobra, osiemset metrów. A, to nie jest tak źle. Patrzcie, widzowie, jak się miasto zmieniło. Park. No, po tych czterech miesiącach dużo się podziało. Ta Audi jest szybsza. Patrzcie, widzowie. Kurde, to mogłem jechać na wyścigi. Zapomniałem, <laughs> że ona taka szybka jest. Mamy ogólnie ze swoich samochodów, no to E trzydzieści dziewięć i Audi A cztery, no plus tamtą y, A sześć z federacji, ale to jest federacyjna. A, to jest ta, widzę. Tutaj kiedyś, kurde, to kiedyś małe było. O, tu się rozrosło. Porc. Widzę. Ja sobie zaparkuję tutaj, na tym parkingu. Kurde, ciekawe co widzowie z tą moim Audi, bo w poprzednim odcinku spadliśmy. No, Pawła jakimś cudem policja wzięła, nie wiem czy on zęglał czy co, ale na to wychodzi. Właśnie dziwne. Ciekawe, ciekawe. Może zjechali tam jakoś. To był wypad z mostu. Traci panowanie nad autem. A zobacz. F. O kurde. Witam.
Cześć.
No już jestem. Sorry za spóźnienie, ale jeszcze na stację podjechałem. Się przebierałem.
Dobra, jak coś, to ci ten samochód zostawiłem, mówię, że tam silnik naprawisz.
A, dobra, dobra, to ja się zajmę tym silnikiem.
No to ja tam nie ruszałem silnika w ogóle, ani nic.
Dobra, a ten szef by podjechał na złomowisko po mój samochód, bo no wczoraj z kuzynem się ścigałem i wypadłem z mostu. I tam leży gdzieś na złomowisku, wiesz, szef gdzie.
To wiem, mogę podjechać.
Dobra, fajnie by było. A ja się zajmuję tym samochodem. Dobra, trzeba tu coś grzebać, ale nie będziemy brali, widzowie, tych pieniędzy. Bo te sto koła, znaczy tam dwieście, mogą być nielegalne te pieniądze. Lepiej, żeby po prostu mu zrobimy ten samochód i tyle. Dobra, widzowie, jeszcze tutaj temu zrepo... podwiększamy moc. Nie braliśmy tych pieniędzy, no bo kurde, jak to jest legalne. Auto jest do odebrania. By mu dać cynka, nie mam numeru, ale o, później kawę zrobię. Ciekawe, w jakim stanie jest Audi. Kurde, trochę się tu pozmieniało. Ten salon kiedyś był mało, ktoś trąbi.
Bo przyjechał... A, jakiś klient przyjechał. O kurde. Dobry, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam pana. Mogę pomóc?
Yy, no coś mi w silniku jest i tutaj są takie małe gniotki, widzi pan?
Yy, tak, widzę.
No i przydałoby się to wyklepać, wie pan.
Okej. Dobrze, dobrze, dobrze. To się zajmiemy. Samochód będzie do odebrania za kilka godzin. Damy panu znać. Znać. Pan tam pójdzie z, do biura i zostawi numer telefonu i z szefem się tutaj rozliczy, nie?
Dobrze, dobrze.
Tam i szef dokładnie powie.
Dobrze, dobrze.
Idę zobaczyć to Audi. O kurde, <laughs> widzowie. Jak to wygląda? O, dachowania było. No widzowie, nie za ciekawie. Kurde, jakby z federacji zobaczyła, jak to auto jest w takim stanie. Co to reszty by mnie zwolnili. Kurde. Sakra. Przednia szyba cała zbita. Dziwne, że widzowie Paweł żadnych obrażeń nie ma. Ale może był w takim stanie, że odczuł tego. Ciekawe, czy to w ogóle odpala. O kurde, widzowie, nie chcę odpalić. Ale spróbuję. O, palił. Ale nie, strasznie kopci na biało. Kurde. Trudno. Ale Paweł sobie. Dobry. Gdzie panowie? A, mowa.
Do widzenia.
Paweł, to jest ten samochód?
Mm, tak. Ja, ja się cieszę, że ja żyję.
No, to go odepnę.
U, ja nie wiem. Kurde, bo z moim kuzynem się ścigałem i wypadłem. A tego też mnie w robocie nie było, bo byłem na komisariacie, bo policja mnie zgarnęła.
No, rozumiem.
No. Jeszcze odzywają mi się. No. Młodzieńcy lata. Tak to powiem. Dobra, to zrobię ten samochód mu i ile jeszcze dzisiaj klientów będzie? Czy tylko ten klient i swój samochód?
No nie wiem, może ktoś przyjedzie? Właśnie ktoś przyjechał.
Kurde, policja przyjechała? A my mamy kontrakt z policją podpisany? Nie wiem, zapytam się, o co chodzi. Witam pana. Pan tutaj do naprawy ma?
Dzień dobry, czy zastałem tutaj pana Xaviera Williamsa?
Yy, nie wiem, nie ma takiej osoby. A czy możemy pomóc?
Bo jest poszukiwany.
Xaviera?
A to nie wiem, nie wiem. Tutaj go nie było. Nikt na razie, przed chwilą był klient, ale to był jakiś pan. Maniek jakiś tak miał na imię, ale Xaviera jeszcze nie było. Dopiero warsztat otworzyliśmy.
Proszę pana, nie kłam pan, bo możesz pan też...
Ale i- proszę pana, ja mówię panu prawdę.
Przepraszam, pomyliłem się. Mefi. Chodziło mi o pana Mefiego.
Matthew? Matthew? A, a to też pana, y, to nie był, on był wczoraj, a w czym możemy pomóc? Bo właśnie też jakiś pan tam przyjechał z policji i też mówił, że Matthew, ale no nie wiem, no nie było go. A co pan konkretnie chce? Bo no żadnego Matthew'ego nie było dzisiaj jeszcze.
No, po prostu jest poszukiwany za nielegalne rzeczy. Po prostu popełnił złoczyn.
Okej, ale no dobrze, <laughs> ale czy, co my mamy z tym wspólnego? Jakby no nie rozumiem, po co pan tu jest, jakby no nie wiem.
No, pan go zna, ja tutaj jestem.
Jak ja go, ja przecież pana go nie znam, tyle co go znam, bo po prostu przyjechał zostawić samochód i tyle go znam, tyle go chłopa widziałem.
I mam nakaz przeszukania, więc muszę przeszukać sam.
Proszę o pokazać nakaz.
Pan tu nic nie znajdzie, to jest nowy salon.
Proszę pana, m- mam tutaj nakaz od burmistrza prosto.
<sighs> Dobrze, to może się pan porozglądać, no ale no nic tu pan nie znajdzie, no. Pan szuka obowiązkami. <laughs> No, ten Matthew jest poszukiwany coraz bardziej. bardziej. Kurde, za, za nieciekawie wygląda. Samochód odpala? Nie wiesz, nie? Chyba nie.
Nie, no nie by odpalił.
No właśnie też go spróbowałem odpalić. Próbuję maskę otworzyć.
No.
Widzę, jaki fajny skrypcik mamy na otwieranie pojazdu. Próbuję otworzyć, czekaj. Daj mi jeszcze chwilę. Ostatnie szlify. Widzowie, <laughs> oczywiście no realnie tak by się nie udało. Ale no, spróbujemy jakoś młotkiem. Poczekaj jeszcze chwilę. Sekunda. Mam ten zamek. Dobra. Spróbuj teraz. Za uchwyt.
Nie da się.
Nie idzie. Aha, dobra, nie idzie, dobrze, dobra, okej. No dobra, bo będziemy musieli spróbować jakiś inny. Bagażnik chociaż działa. Bagażnik też się nie otwiera. O, trudno. Dobra, to ja się nim zajmę. I ten policjant pojechał sobie. Dobra, szefie, szef się zajmie tym samochodem?
No.
Yy, dobra, bo, bo ja dzisiaj mam sparring jeszcze i po prostu jutro przyjdę na, do roboty. Dzisiaj trochę szybciej się zwolnię, bo jeszcze tam na lekkie zakupy może pójdę i ten.
I jutro przyjadę.
No dobra.
Dobra, to dzięki, szef się nie zajmie. Tamten samochód dla klienta mam zrobiony, nie? Jak coś.
Ta, to go odłożę na parking.
I tak samo te, ten samochód na tego Mefiego, tylko ten samochód jest poszukiwany prawdopodobnie. Nie wiem.
No to on tam leży za blokiem.
No, znaczy tu jest, tu go przestawiłem. Dobra, to idę. Dzięki, szefie, do jutra. O, jest tam jakiś typek już. Dobra, widzowie, Paweł się musiał rozgrzać. Zobaczymy, jeszcze samochód zgasimy. Zobaczymy, co to jest za przeciwnik, ale nie wiem, czy to jest, widzowie, dobry pomysł. Bo Paweł jest po wypadku, ale chyba nic nie będzie. Z tobą śmiałem być.
Tam. Tak, ze mną.
No dobra. To lecimy, nie? Zobaczymy, jak Pawła stać. O. No. Paweł póki co mu się udaje. Gdy... Oła! Jak ty wolisz, człowieku? No ty taką siłę masz. Ała!
Oj, leżysz tak szybko?
A! Kurde, widzowie, co jest?
Proszę pana, wszystko okej? Słyszy mnie pan?
Halo, halo?
Słyszy mnie pan? Halo?
Halo, halo?
Halo? Halo?
Zamykam, zamykam, zamykam.
Halo, halo?
Traci traci krwi.
Defi defibrylator. Defibrylator. Szybko.
Przynieś, przynieś. Dobra, przyniosę, przyniosę, przyniosę.